Zadania na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, termin dodatkowy, ten, który się odbył w czerwcu. Zadanie numer 26. O, stereometria. Stożek, to podobno jest trudne. Przekonajmy się wspólnie na spokojnie, czy to tak naprawdę jest trudne. Taki stożek to różne mogą być skojarzenia. Ja mam takie skojarzenie z taką typowo imprezową czapeczką urodzinową. No rzeczywiście, to H to jest wysokość stożka, R to jest promień podstawy, bo podstawa stożka jest kołem, a L to jest właśnie ta tworząca. I cóż my wiemy w tym zadaniu? Tworząca ma długość 6, no zaznaczone. Kąt rozwarcia stożka, czyli ten kąt u góry, ma 60 stopni. No to ten trójkąt, który mamy tutaj narysowany, jest trójkątem równoramiennym. Ale czy tylko równoramiennym? Popatrzmy. Skoro tam u góry jest 60 stopni, no to nie ma wyjścia. To na dole też musi być dwa razy po 60 stopni. Czyli ten trójkąt jest po prostu trójkątem równobocznym. A wysokość stożka to jest ten odcinek. Czyli wystarczy policzyć wysokość trójkąta równobocznego, bo która będzie wysokością stożka, tak? Trójkąta równobocznego o boku długości 6. Mamy na to wzór? Ale pewnie, że mamy. Wzór na wysokość trójkąta równobocznego, a pierwiastków z 3 przez 2. No to co? H równa się 6 pierwiastków z 3 przez 2. No to 6 przez 2 to jest 3. H równa się 3 pierwiastki z 3. Odpowiedź C. I koniec zadania ze stereometrii kolejnego. O rany, to chyba nie jest aż takie trudne. Dziękuję za uwagę.